Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na streamku, moi drodzy. Siemaneczko, wróciłem do Katowic, jak widzicie, po pokoju. Proszę Państwa, dzisiaj plan bardzo prosty, dobijamy skrzynkę przede wszystkim, dobijamy skrzynkę Arab Gaming, proszę Państwa. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! Jak straciłeś kod twórcy, to byłeś zły na Olo Pomidoro. Zwyzywałem go, jego mamę, babcię i prababcię i było G. Jesteś ciekawy, kiedy Bananowy Król zrobi o tobie film? No jak zrobi, to zrobi, jak nie zrobi, to zrobi. Wywalone generalnie, bo ja ten film obejrzę na streamie, będę miał bekę z jakichś różnych argumentów. Ja mam, człowieku, ja mam taką psychę, że nie wiem, co byś na mnie nagrał, mnie by i tak to nie ruszyło, dosłownie ja mam wywalone, bo i tak se nagrywam i streamuję i robię to wszystko for fun. Więc kto by tam nie wymyślił <laughs> cokolwiek. Zresztą on mi nic nie może wymyślić, tak szczerze. Bo no, nie wymyśli nic na mój temat. Jakaś fajna historyjka ze studiów dzisiaj. No nie przyszedłem na francuski, a wchodzę później do sali, gdzie mam angielski. Z tej sali wychodzi zadymiara, co mnie uczy francuskiego i ona do mnie dzień dobry, ja też dzień dobry. No i tyle było, tak? Więc taka sytuacja dzisiaj, widzowie. Jak idzie? No dobrze idzie, no bo jest hejst, to jak ma iść? Na hejście, widzowie, zawsze dobrze idzie. Jak na hejście kiedyś będzie źle szło, to znaczy, że ja już się skończyłem i czas iść na emeryturę. Więc dosłownie niemożliwe, żeby na hejście źle szło. No chyba że na rankedach, bo tam jak się gra z debilami, to to różnie, widzowie, bywa. Nie no, ta postać jest tak OP do defienia. To jest, człowieku, game changer, patrz. To chłopie spowalnia i takie gówno nie może nic zrobić na mnie. Patrz. Aha, no to se popatrzyliście.
Syn marnotrawny.
Nie widzieliście tego, widzę, żartowałem.
1 złoty. Dzień dobry.
Ty donate się rozkręcam, wy chyba Araba chcecie.
Paweł. 1 złoty.
Paweł?
Siema, mogę kupić twoją wodę po kąpieli, no chce mi się pić.
Stary, no wiesz, wszystko ma jakąś cenę, tak? Zawsze się możemy jakoś dogadać, ale to nie będą tanie rzeczy, to ci od razu ostrzegam. W ogóle, widzowie, wczoraj nie było streama, byłem u znajomych, bo jak wiecie, już w piątek, za tydzień, mam urodziny, za dokładnie tydzień, 4 kwietnia w piątek. I wczoraj byłem u znajomych, bo mnie zaprosili. Człowieku, wchodzę tam, otwierają mi drzwi od mieszkania i śpiewałem 100 lat, 100 lat i dostałem, widzowie, Lego Pandy, muszę to złożyć w jakiś dzień, ale zostawiłem w Kato, więc jak wrócę w niedzielę, to w jakiś dzień złożę je i wam pokażę, jak wygląda złożone. Ale mocny prezent, mocny prezent.
Kurde, no czemu nasz Dynamite nie napada? No idź napadaj, no. Oni się respią, on stoi za krzakiem, no proszę cię. Czemu nasz Dynamite nie napada? To jest chłopie, no mistrz, nie? Nie no, nie trafiłem człowieku w nią. Nie trafiłem pałą w Jessie. Dobra, nice. Pięknie. Oj, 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 oj! Ale w nich wyleciałem. Oj, oj, dobiłem. <laughs> Haha. Jaki ból odklejony. Ej, dobra, jest jedna osoba na czacie, co jest człowieku tak odklejona, że nie wiem, to musi być albo jakiś fake, albo wybitnie głupia osoba, nie? Bo ja nie wierzę, że można tak randomowe rzeczy pisać. <laughs> Nie, dobra. Idźmy już na tego kika, bo ja chłopie depresji dostaję, jak ja widzę ten czat. Porażka. Człowieku, rozmowa dwóch ostatnich szarych komórek chyba na tym czacie jest przeprowadzona. Na jakie paliwo mają być donaty? No do mojego auta, człowieku. Myślisz, że za darmo będę jeździł? Za darmo paliwa nie ma, tak?
Jak się domyślam, to stoicie tutaj, ponieważ dzisiaj jest darmowe tankowanie. Mamy przeznaczone na to 60 tysięcy złotych, więc możemy lać ile wlezie.
No cel ustawiłem na paliwo, no bo tamten się skończył, a muszę zatankować niedługo. Ja zawsze ustawiam takie cele, które mają sens, jakby nie, że se ustawiam, o nie wiem, 5000 zł, chłopie, na cukierki. Ustawiam takie, co faktycznie coś kupuję później. Poproś Kaszpę, to cię wykieruje na mastera. Jak Kaszpę nawet L3 chyba jeszcze nie miał. Kaszpę to mnie nie wiem, on codziennie mnie zaprasza do grania rankedów. On myśli, że ja z nim zagram? On jest jakiś chory psychicznie, nie wiem, nawdychał się czegoś na tych live'ach TikTokowych? Czy o co chodzi? On się poczuł chyba chłopak trochę. Go chłopie jeden w jeden porobiłem tak, że on mnie nawet nie dotknął krukiem, a on chce ze mną chłopie rankedy grać. Już bym z klapkiem wolał bijać.
To ten cały Kaszpe.
Nie, jakby chłopie, nie, dobra, jakby Tori wbił L1, ja bym spadł na L1. Widzowie, to już jest koniec mojej kariery, to już jest koniec mojej kariery, ja wam to mówię. Tori ma pro, no na pewno. Pro mają dwie osoby w Polsce, ja będę trzecią. <laughs> Pozdro. Za same finały miesiąca jest chyba 12 tysięcy dolarów, no ale podziel to na trzy osoby, chłopie, tutaj nie są jakieś ogromne. Znaczy, sorry, podziel to nie na trzy, bo to jest na organizację. Organizacja jeszcze zabiera procent, a oprócz zabierania procent jeszcze musi się podzielić z trzema innymi, jak nie z czteroma zawodnikami. Tak szczerze, dostajesz z 5000 zł, to tak jakbyś do randomowej roboty poszedł, więc nie jest nic, to jest dosłownie całe gówno. <laughs> To jest, szczerze, oni całe gówno dostają. Czaisz być top najlepszych graczy w Europie, w grze, gdzie gra chłopie miliony ludzi, dostajesz tyle, co randomowa osoba pracująca? To nie jest jakoś dużo. Jedynie ci, co wygrają całe mistrzostwo, to mają dużo. Ale dopóki nie wygrasz całych mistrzostw, to szczerze całe gówno zarobisz. Dobra, geolog, człowieku, nowy tytuł gracza, Panda Geolog, Panda Ginekolog, pozdro. Zmieniamy sobie na Karlu z prosto z dziczy na geologa.
No i pozdrawiam, Panda Geolog, wariacie, lecimy. No chyba jest już więcej chętnych, wiesz?
Marysia. 5 złotych.
Oho, dało.
Masz biedny studencie.
Już jak tam konto? Trzeba wyzerować chyba znowu w donatach, wiesz? No nie, no bij to gówno. Dobra, nice. Go, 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 save, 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 save. Dobra. No proszę, kulkę, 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 stary, odbij na wprost. Dobije ta kulka czy coś? Dobra, nice. Jaki fart, nie, dobra, skąd się urwał ten ziomek, który gra Nitą? Co to jest za typ, ty chłopie, on ledwo tą Nitą pyka. Mój dziadek zaczął grać w 1946 Brawl Stars, chyba chłopie w co innego grał w tym czasie, ci powiem. Nie, niestety nie powiem ci, jaka to była gra, bo bym dostał bana na YouTubie, jakbym powiedział o tym żarcie, ale na Kiku może ci opowiem. Może na Kiku bym ci chłopie opowiedział o tym, o tej grze. Co sądzisz o Tesli? Szczam na elektryczne auta, pozdro. Tylko spaliny widzowie, walić tą. No tych wszystkich debili, co się do chłopie ziemi przyklejają, bo mówią, że ekologia. Proszę państwa, ekologia to jest tak skomplikowane. Dla mnie to jest niesamowite, że te debile z tych wszystkich państw, co mówią, że trzeba być ekologicznym, człowieku, latają samolotem w odcinku, nie wiem, 100 kilometrów.
Frank. 10 złotych.
To jest chłopie, i oni mówią, że my mamy, nie wiem, autem nie jeździć.
Czekam 1v1.
Oni są widzowie upośledzeni do kwadratu ci ludzie. Odezwał się ten, co tylko 2K wbił. Odezwała się tato człowieku 50 rangi by nie miała, jakby ją Boltadik nie wykarował. Nie, no naprawdę, naprawdę twój komentarz mega uznaję, mega uznaję, nie? Kto to pisze? Kto to pisze, ty? No, może jeszcze czwarta osoba będzie do mnie strzelać, ty. Trzech we mnie naraz strzela, no pozdro. Ale ich hojojoj! Nie, to... Nie, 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 co ja im zrobiłem? Ale im, chłopie, zawierciłem szpachalką, chłopie, na twarzy, nie? Co ja im zrobiłem? Naprawdę współczuję temu Beremu. Wbijajcie na Kika, jak nie wbijecie na Kika, to wam, człowieku, was spotkam, was zliściuję. Przyjdziecie po... Ja wiem. Następny widz, jakiego spotkam, ja mu mówię tak, masz obserwację na Kiku? Nie, no to nie ma zdjęcia, nara. Zobaczymy wtedy, widzowie, kto będzie wbijał na Kika. Jak będzie jakaś Sigma z Kika, to mu, chłopie, nie wiem, gemy rozdam za darmo. PSC mu dam. Ty, to jest dobry pomysł. Następnego widza, jakiego spotkam na mieście, się go spytam, czy mnie obserwuje na Kiku. Jak mnie obserwuje na Kiku, to mu dam na przykład 50 zł PSC, a jak mnie nie obserwuje na Kiku, no to chłopie nawet z nim foty nie zrobię. No i beka, zobaczymy wtedy. Ja robię tylko foty z OP widzami. Ten idiota zaraz ginie. Nie dobiłem! Jak ja tego nie dobiłem? No nie, no ale czemu, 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 czemu na... Dobra, nie, ja idę, chłopie, ja idę lewo, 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 idź ty debilu, chłopie tam. No debilu, no ty zginiesz znowu jak przed chwilą, no zamień się stronami. No brawo, posłuchał mnie.
Dobra, brawo. Wiedziałem, że to mnie dobije. Oni tego nie ugrają. Oni tego nie... Nie! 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 Człowieku! Człowieku! 81 tysięcy damage'a! 81 tysięcy damage'a! Kiełkiem! Kiełkiem, człowieku! Mam najwięcej damage'a z wszystkich osób w tej rundzie. Nikt nie zrobił więcej damage'a ode mnie. Czemu ten debil Brock i Grey nie umią nic zrobić? No nie wytrzymam zaraz. Ja dostanę za to minus 150, no minus 106, no przynajmniej tyle. Nie, no nie wytrzymam, nie. Pierwsza gra, człowieku, pierwsza gra. Już mam, człowieku, ludzi z ujemnym IQ, nie? No już mam ludzi z ujemnym IQ. No czemu? Kiełkiem największy damage. To tak jakby, człowieku, Mortis 3 razy, chłopie, Shelly porobił. Nie, no nie wytrzymam, nie, przysięgam. To ty masz prawie najgorsze staty, ale ty jesteś, chłopie, debilem? Ja nie wiem, jak mam do ciebie przemówić. Ty widziałeś, czym ja grałem kiełkiem. Miałem najlepsze staty z mojego teamu i miałem najwięcej damage'a. Ty jesteś jakiś ślepy, nie wiem, upośledzony. Chłopie, szare komórki ci uciekły gdzieś czy coś, nie wiem, do szkoły specjalnej chodzisz czy o co chodzi? Chłopie, wszystko masz napisane, mam najlepsze staty. Najwięcej damage'a zrobiłem z wszystkich osób z obu, chłopie, tych teamów. Ale ty mówisz, że miałem najgorsze staty. No ty jesteś, chłopie, upośledzony. <laughs> Ja już nie mam innej odpowiedzi na to. No ja już nie wiem, jak mam do ciebie przygadać. No to mamy tak, jednego debila, co wybiera randomową postać o nazwie Gale i mamy drugiego debila, który gra postacią, która dostała hypera bez hypera na otwartej mapie Busterem. Jestem ciekaw, co oni tutaj wymyślą ciekawego tymi swoimi postaciami. Gram na Mityka 3. Jak przegram, dostanę minus 200. Pozdrawiam. No podaj mi, no podaj mi, no możesz mi podać, stoję na wprost pustej bramki. Stoję na wprost pustej bramki. Na wprost bramki stoję.
Daroman. 1 zł.
Na wprost.
Siemka, coś ciekawego mnie ominęło?
Nikt nie stał.
Buby.
Nie, ja gram z idiotami, przysięgam, że ja gram z ludźmi z ujemnym, chłopie, rozdwojeniem jaźni, nie wiem z czym jeszcze. 60 dokładnie za ten mecz, bo gram na ludzi, co mają L1 i Mityka 3, więc gram na słabszych przeciwników, więc mi da po prostu mniej punktów, nie? Ale jakbym przegrał, to bym dostał minus 200. Kocham Supercella. Kocham Supercella. Wow! Nie! Co? On trafił? On trafił! Chłopie, ten debil trafił. Patrz. On, chłopie, trafił. No i jest bramka i tak.
To by było na tyle, do widzenia.